Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam montaż bransolety kompozytowej do zegarka typu kostka. Nie ma to większego znaczenia, który to będzie zegarek typu kostka, czy to będzie G W M pięćdziesiąt sześć dziesięć, czy to będzie D W pięćdziesiąt sześć zero zero, czy też, tak jak tutaj widzimy, nawet dwa egzemplarze G W myślnik B pięćdziesiąt sześć zero zero myślnik dwa E R. Ponieważ montuje się ją do każdego zegarka tak samo, ale nie do końca. Zaraz zobaczycie, jakie są różnice. Przede wszystkim, co mamy na stole. Dzisiaj mamy na stole bransoletę kompozytową, tu w dolnej części ekranu widzimy. To jest bransoleta w pełnej długości, jej symbol katalogowy to jest dziesięć czterdzieści cztery zero siedem pięćdziesiąt osiem w katalogu części zamiennych Casio. Taką bransoletę można sobie zamówić. Gdyby ktoś potrzebował pomocy przy zamówieniu takiej bransolety w dobrej cenie, to zapraszam serdecznie do kontaktu mailowego na t o m g osiem zero małpa w p kropka p l. Postaram się tutaj podać jakąś dobrą ofertę, gdzie można to kupić. Ponieważ to się zmienia po prostu, dlatego nie podaję tego w filmie, tylko w zależności od tego, kiedy kto będzie to oglądał, to, to będę w stanie coś tutaj podać jakieś linki. <clears throat> Następnie mamy w fabrycznej specyfikacji zegarek G W B pięćdziesiąt sześć zero zero myślnik dwa E R. Zegarek ten jest na takim zwykłym poliuretanowym pasku. Zegarek ten jest fabrycznie nowy, nawiasem mówiąc jest na sprzedaż, gdyby ktoś był nim zainteresowany. I jest to mój zegarek. Tutaj niestety ma odcisk palca na szkiełku, bo się przed chwilą trochę nim bawiłem, dlatego też o, tak to wygląda. Następnie mamy zegarek kolegi z forum zegarkowego, kolegę Germanos, który ten zegarek akurat w swojej wersji też ma na sprzedaż. I ten zegarek jest w dość ciekawy sposób zmodyfikowany, mianowicie po pierwsze masz założony taki protektor typu Bullbars na kopertę, co przydaje mu takiego dość, powiedziałbym, agresywnego, pancernego wyglądu. To jest pierwsza modyfikacja. A drugą modyfikacją, zobaczcie, jest bransoleta. I to jest inna bransoleta, ponieważ jest to fabryczna bransoleta od zegarka G W myślnik B pięćdziesiąt sześć zero zero B C myślnik jeden B E R albo jeden E R, już nie, teraz nie pamiętam końcówki, tak jest, z, gdzie ta ramka tutaj niebieska jest normalnie czarna i też jest negatywowy wyświetlacz. Jak również on występuje w takiej wersji, gdzie ta ramka jest taka żółto, no żółta w zasadzie i, i ma wtedy pozytywowy wyświetlacz. I oba, obie te wersje są na bransolecie. Kolega akurat właśnie z jednego z tych zegarków przemontował bransoletę do tego i zobaczcie to, jak ta bransoleta wygląda. Ona już widać, że była bardzo minimalnie używana, ponieważ na kopercie, na, przepraszam, na zapięciu mamy bardzo minimalne, ale jednak mamy ślady. Zapięcie jest oczywiście ze stali nierdzewnej. Tutaj na ogniwach mamy też bardzo minimalne ślady użytkowania, są jednak pewne, pewne zarysowania. I to jest właśnie podstawowa różnica pomiędzy tą, tą nową bransoletą z tej nowej serii z Bluetoothem, z tej serii G W myślnik B, A starą, klasyczną bransoletą kompozytową z tej zegarku, powiedzmy G W M pięćdziesiąt sześć dziesięć B C. Zobaczcie, tutaj zewnętrzne ogniwa są pokryte tworzywem sztucznym. W środku oczywiście one są wykonane z metalu, ponieważ no, wiadomo, w metalowych tutaj koszykach takich musi być osadzony teleskop. Natomiast te wewnętrzne ogniwa, one są wykonane ze stali nierdzewnej malowanej proszkowo na kolor czarny. Natomiast tutaj zobaczcie te elementy, to będzie widać mniej więcej po tych rysach, o specyfice tych rys. Zobaczcie, to są elementy z tworzywa sztucznego. To jest właśnie ta różnica podstawowa pomiędzy tymi bransoletami techniczna, a wizualna jest taka, <clears throat> to może łatwiej będzie już na zegarku, który już ma to zamontowane, to jest A W G M sto, M sto B, do którego tam w zeszłym roku zamontowałem taką bransoletę. Będzie pokazać mi różnicę w strukturze ogniw, w strukturze tych zewnętrznych ogniw. Tu widzimy taką jakby kratowniczkę, można by powiedzieć, taką troszeczkę jak na podłogach starych autobusów i karusów coś takiego było. Bardzo fajnie technicznie to wygląda. Natomiast tutaj widzimy nawiązanie do takiego klasycznego paska kostkowego. Zobaczmy sobie tutaj porównanie. Widzicie? Te kropeczki tutaj nawiązują właśnie do takiego klasycznego paska, który był stosowany w pierwszym G-Shocku z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, czyli protoplaście całej serii zegarków Casio G-Shock. Zapięcie, słuchajcie, w tych bransoletach jest identyczne. Tu też możemy je porównać w ten sposób. O, zobaczcie, identyczne dokładnie są klamerki, tylko dalsze ogniwa się różnią. Tu jak widzimy tutaj, o i tutaj przy okazji Wam pokażę mikroregulację. Tu widzimy na przykład w moim zegarku tym A W G M sto, M sto B jest na trzeciej dziurce. Tutaj z kolei jest na pierwszej dziurce zrobiona mikroregulacja, także dlatego widzimy, że to ogniwo jest na różne długości wysunięte. To, to, to jest takie króciutkie, tu jest taki długi element wystający. Także <clears throat> to jest ta różnica. Tak, to bransolety są identyczne. <clears throat> Co dalej? Bransolety mniej więcej sobie porównaliśmy. Sposób regulacji długości bransolet jest identyczny w obu, w obu przypadkach, mianowicie są to po prostu, ogniwa są łączone na takie proste, krótkie teleskopy. Będzie, przy otwarciu będzie mi to łatwiej pokazać, a najłatwiej będzie to właśnie, będzie po prostu na bransolecie samej pokazać, która leży. O, widzicie? Tutaj spróbuję tak to jakoś w miarę z bliska wyostrzyć. Momencik. O, jesteśmy. Słuchajcie, tutaj mamy teleskopy, które się dokładnie tak samo przesuwa i wyjmuje jak przy montażu, demontażu paska. Co za chwilę Wam pokażę, bo będziemy montować tą bransoletę. Bransoleta jest oryginalna, ona jest wykonana w Wietnamie, także proszę się nie sugerować tym, że jeżeli coś jest z Wietnamu, to znaczy, że jest nieoryginalne, bo, bo akurat ta bransoleta jest na pewno oryginalna, podchodzi o, pochodzi od z wiarygodnego i sprawdzonego źródła.
Jest wykonany, jak widzimy, tutaj ze stali nierdzewnej. Przepraszam, bo tracę ostrość tutaj troszeczkę. O, stal nierdzewna. Stal tutaj malowana prawdopodobnie proszkowo, czy, czy anodowana na czarno, trudno mi powiedzieć. Zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy dalej. Zapięcie jest zrealizowane w taki sposób, że ściskając te dwa elementy, ten jest połączony jakby z tą zewnętrzną częścią, a ten z tym, dzięki czemu jakby rozpychamy taki, taki zatrzask, takie jakby szczęki, które z kolei łapią nam o ten taki grzyb. Zaraz tutaj, żeby nam ta folia nie spadła, bo bransoleta nie jest moja. O, niech ona sobie tutaj ta folia będzie. Łapią ten grzybek, tutaj ten grzybek jest, widzimy, o taki, no, grzybkowaty po prostu. I w momencie, gdy ta bransoleta się zapina, o, jest odgłos kliknięcia i jest zapięta. <clears throat> Także spróbujemy podjąć sobie próbę montażu tej bransolety do zegarka. A aby to zrobić, najpierw musimy zdemontować sobie bransoletę. I najpierw zajmiemy się zegarkiem pod tytułem G W B pięćdziesiąt sześć zero zero myślnik dwa E R. Jest on wyposażony w taki podstawowy właśnie pasek, tak samo jak na przykład w G W M pięćdziesiąt sześć dziesięć. W obu tych zegarkach są identyczne paski. Natomiast, co już wcześniej zauważyłem, bo wcześniej podejmowałem już próby montażu tej bransolety, nawiasem mówiąc udane, mam nadzieję, że te na wizji też mi się udadzą. Paski są umocowane na różnej, na różnej średnicy teleskopach i to jest dość kluczowe przy montażu. Więc tak, tutaj w, w tym przypadku teleskop jest cieńszy, więc tutaj demontaż, mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Niestety w powietrzu nie, nie uda mi się raczej tego zrobić, ale spróbuję, tak żebyście... A, ten pasek mi przeszkadza niestety. O, tak spróbuję. Więc tak, robimy to w ten sposób, że tutaj zacz... Zaraz, kąt muszę złapać, żebyście wy to dobrze widzieli. O tak. Tam mamy takie paski, yy, pierścienie takie wokół tego teleskopu. Trzeba złapać za ten, który jest najdalej i przesunąć mocno teleskop do środka. W momencie, gdy mamy już go mocno przesuniętego, nie puszczając, podnosimy pasek tak, żeby on wyszedł i wyskakuje. Chodzi o to, żeby po prostu teleskop nie zarysował nam tej koperty, która jest plastikowa. Następnie wyjmujemy do góry i wysuwamy całość. I podobny, podobny manewr robimy z tej strony, czyli wprowadzamy wkrętak. Możemy też oczywiście użyć tego typu narzędzia. To jest to typowe narzędzie do teleskopu. Zobaczcie, taki pazurek fajny. Ale ja osobiście wolę pracować wkrętakiem, dla mnie jest troszeczkę pewniejszy. Narzędzia, narzędzie do teleskopów wykorzystuję tylko w ostateczności, to jest naprawdę bardzo trudne podejście. Dobrze, jeszcze raz. Zaczepiam tutaj o, to, o ten pierścień, wsuwam jak najgłębiej się da i tak, o, teraz właśnie zjechał. Wsuwam jak najgłębiej się da i trzymając, próbuję nie dopuścić, żeby on tutaj nam się jakoś ześlizgnął. Jeszcze raz złapiemy. O, żeby nie pojechał nam po prostu po ściance zegarka. O, widzimy, nie pozostawiliśmy żadnego śladu na kopercie. Koperta jest czysta, już chyba drugi raz czy trzeci raz montowałem w nim ten pasek, także on tutaj, przepraszam, tu jeden ślad zostawiłem, ale to przy montażu bransolety, bo to będzie trudniejsze, co Wam za chwilę pokażę. I teraz tak, Zostawmy na chwilę zegarek. Tutaj zobaczcie, jak, jak, jak chodzi teleskop w pasku. Teleskop, jak włożymy w pasek, on jest dość, może teraz jakby wam to pokazać, o w ten sposób, jest dość luźny. Ponieważ ten teleskop jest cieńszy, on prawdopodobnie ma jakieś jeden osiem, jeden dziewięć milimetra, natomiast teleskop w tym zegarku, mimo że to jest ten, jakby, no, ten, ten sam rodzaj zegarka, można powiedzieć, jest dwumilimetrowy, co dość skutecznie, dość wydatnie potrafi utrudnić nam montaż. I tak, bierzemy, bierzemy, bierzemy sobie, odkładamy pasek, bo nie będzie on już nam chwilowo potrzebny. Pamiętamy tylko, żeby nie pogubić teleskopów. Odkładamy go na, na chwilkę i sprawdzamy sobie, w którą stronę montujemy bransoletę. Bransoletę tu mam na pewno zamontowaną prawidłowo, więc sprawdzam sobie, w jaki sposób wypada zapięcie. Zapięcie wypada tak, że jeżeli patrzymy na napis G-Shock i idziemy do góry, prawda? Napis G-Shock mamy w swoją stronę i idziemy do góry, to góra wypada nam na godzinie szóstej, a dół na godzinie dwunastej, jeśli chodzi o bransoletę. Dobrze mówię? Dobrze mówię, tak. Czyli to, to jest godzina szósta, czyli to będzie o, w ten sposób mocowane, prawda, od dołu, a to, tak jak patrzymy na, na, na napis G-Shock, a to będzie na godzinie dwunastej, czyli od góry zegarka, czyli on będzie nam to, zaraz pokażę Wam, wyglądało mniej więcej o tak, w ten sposób to zamontujemy. I teraz tak, bierzemy zegarek, tu już niestety będę musiał, nie, nie zrobię tego w powietrzu, bo to już nie jest takie proste, dlatego, że montaż bransolety jest o tyle utrudniony, że tutaj to całe ucho normalnie w pasku jest z poliuretany, to jest elastyczne, natomiast ten element jest typowo z tworzywa i to bardzo twardego tworzywa. On w żaden, w żaden sposób nie ustępuje. On jest, to jest zrobione na bardzo takie ciasne pasowanie. O, wchodzi tak, wskakuje i on tutaj prawie że nie drgnie, nawet bez teleskopu. Oczywiście wiadomo, że można go wyciągnąć, natomiast na boki nic prawie że nie chodzi. Dlatego też wyciągnie, ja będę musiał go wsadzić, zobaczcie, w ten sposób, czyli bokiem i tu o w ten sposób wkliknąć, mając jeszcze tutaj teleskop. Także to nie będzie prosta sprawa, ale to tylko na początku to nie jest proste, bo jak już złapiemy, o co chodzi, to nie będzie już takie na szczęście trudne. Zaraz, momencik, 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 momencik. Aha, to już teraz wiem, o co chodzi. To będę miał okazję, okazję przy oka- wam, wam pokazać dwie rzeczy. Zobaczcie. Okazało się, że podczas demontażu tego zegarka, no będzie, będzie, dzięki temu film będzie ciekawszy, zamontowałem jeden teleskop od jednego zegarka, drugi od drugiego. Czyli tutaj mam, zobaczcie, przykład. To jest ten teleskop, który lekko wchodzi w dziurkę i on po prostu się wsuwa. Zaś to jest teleskop dwumilimetrowy, który w bransoletę wchodzi ciasno. O, Ledwo, ledwo jestem w stanie go wcisnąć. Wchodzi bardzo ciasno. To nam jednocześnie, to nam trochę utrudni montaż, ale nie do końca. Przede wszystkim, żeby sobie ułatwić montaż, to podpowiadam zwłaszcza początkującym osobom, które montują, najpierw warto zdemontować sobie resztę ogniw, żeby one w ogóle nie prężyły. Dlatego tutaj postaram się w miarę szybko zdemontować. Jak mi się to uda, jak nie, to chyba w drugą stronę będzie lepiej szło, bo to są większe podcięcia. Zaraz zobaczymy. Tutaj, żebyście widzieli, co ja tutaj robię. O tak. Pod, podsuwam teleskop tak, żeby on nam tutaj nie przeszkadzał. O, schodzi, schodzi, dobrze. Zdemontowaliśmy ten teleskop, sobie odkładamy. Bransoletę na chwilę odkładamy. To była strona, zaraz, najpierw szedł w górę, to na godzinę szóstą, czyli to montujemy na godzinie szóstej i użyjemy sobie do tego grubszego, czyli trudniejszego teleskopu. Tak, mamy, mamy ten teleskop. Wkładamy go w pew- do pewnego tylko stopnia. Dlaczego? Bo y, najprościej będzie nam zrobić to w taki sposób. Zaraz Wam pokażę. Znajdujemy tutaj dziurkę. Niestety przy tym świetle akurat jakoś tak mam kąt światła ustawiony. Nie wiem, spróbuję tą lampę przestawić, to może coś nam pomoże. Niewiele niestety, ale trudno się mówi. Ze światłem teraz nie będziemy walczyć. Słuchajcie, trafiamy najpierw teleskopem tutaj w dziurkę, tak, czubkiem, czubkiem teleskopu w dziurkę. Następnie, o tak jak to widzimy, wpychamy po tym teleskopie bransoletę w ta, prawie że równolegle do zegarka, tak aby ten element nam się minął tutaj z tym. Zobaczcie. To, to dość mocno nam napręży teleskop, ale niestety on musi to wytrzymać, bo innego, innej, innego wyjścia nie ma po prostu. O, i prawie że do końca wchodzimy i od razu próbujemy to jak najszybciej wkliknąć, żeby on nam nie wyskoczył. Tutaj musimy to, zaraz może z tej strony wam pokażę, to musi zaskoczyć tu. Teraz pokażę wam o ten dokładnie element plastikowy, o ten. O, tu niestety czarny na czarnym bardzo słabo wypada. O, tu będzie to dobrze, żeby to wskoczyło, to wskoczyło tu. O, w ten deseń. Ja to teraz spróbuję na siłę wepchnąć. O, wskoczyło. I teraz ostatnim krokiem, nie, przedostatnim krokiem będzie włożenie teleskopu tak, żeby on wszedł nam głębiej, oparł się o ściankę wewnętrzną. Czyli bierzemy wkrętak, wsuwamy go, ale to jeszcze nie koniec zabawy, ponieważ teleskop jeszcze nie trafił nam w odpowiednią dziurkę. Można próbować oczywiście wkrętakiem się męczyć i zobaczyć, zobaczymy, czy nam się to uda. Pewnie nie. A udało nam się. O, idealnie. I widzicie, udało, udało mi się to w miarę, w miarę bezkolizyjnie, no bo już mam w tym pewną wprawę, zamontować no to, to na dwu, Na dwumilimetrowym teleskopie. Natomiast zobaczcie teraz, jak będzie wyglądał montaż na tym chudszym, który po prostu wpada i wypada w uchu bransolety. I zobaczcie, on po prostu jest luźny, prawda? On sobie tutaj spokojnie się przesuwa. Więc trzymamy go pod, tam, pod takim kątem, żeby on nam tutaj nie wypadł. Tak samo wkładamy w dziurkę, wskoczył. Tutaj nam, o zobaczcie, widzicie, od razu wskoczyło, bo tu już nie ma takiego prężenia, bo nie ma takiej tak dużej siły, ponieważ teleskop, o i tutaj on nam łatwo, łatwo w miarę się wsuwa. I spróbujemy go tutaj od razu umieścić w... Zaraz tu z bliska może wam się uda pokazać, jak on to skoczy, czy nie wskoczy. O, wskoczył. No i słuchajcie, jest pięknie. I to jest cała filozofia, jeśli chodzi o montaż bransolety. Jest ona zamontowana, trzyma się, trzyma się i teraz ją sobie tylko domykamy. A nie domykamy jej w tym momencie od razu dlatego, bo od razu ją sobie skrócimy. Tu będzie nam, tu mamy, jak widzimy, więcej ogniw, więc tu sobie skrócimy o dwa ogniwa, tu skrócimy o jedno, bo ustawię tą bransoletę od razu na taką długość, w jakiej długości dostałem od kolegi Germanos, Germanosa, nie wiem jak to odmieniać, ten zegarek. On ma wyjęte trzy ogniwa, zatem dokładnie tak samo zrobimy tutaj. Tu usuniemy sobie jeszcze jedno ogniwo i to zrobimy w analogiczny sposób. Ja zaraz może tutaj bardziej na środek, żebyście widzieli. Albo inaczej zrobię. Spróbuję obniżyć kamerę, ona będzie wtedy bliżej patrzyła, będziecie lepiej mogli to... O tak. Dobrze, czyli bierzemy, zsuwamy. Tak, on się musi tam... Czasami jest wygodnie, bo on niestety pręży i tu bardzo mały mamy ruch, mamy, mały mamy zakres ruchu, bo dlatego też ciężko jest... O, udało się. Ciężko jest go wyjąć, czasami on się po prostu gdzieś zaczepi i wtedy yy, pierwotnie zaraz może... Gdzie on nam uciekł? O, jest tutaj. Pierwotnie jest tak, że zaraz może, no, o tak będzie łatwo pokazać. Najpierw zawsze łapiemy za ten element, tutaj wkładamy wkrętak i ten, a jak on się na chwilę zaczepi i wtedy jak złapiemy tu, tu jest dużo pewniejszy chwyt, ponieważ ta średnica jest mniejsza od tej, tutaj może się ten łatwo omsknąć, a tu już jest bardzo pewny chwyt. Jak tu już złapiemy, to w zasadzie nie ma szans, żeby nam się wymknął. To taka podpowiedź. Czasem właśnie tak się udaje, że się troszeczkę wyjmie, on się gdzieś tam zaczepi, załapie i wtedy od razu wkładamy tu wkrętak i naciskamy ten, ten, za ten węższy, szerszy talerzyk, jakby można powiedzieć. Dobrze, mamy jedno ogniwko wyjęte. Aha, no właśnie, no to niestety takie to jak ktoś robi za szybko, to robi dwa razy. Wyjąłem tylko nie ten teleskop, zobaczcie, bo zostały mi dwie wewnętrzne części. Także jeszcze raz musimy się tutaj chwileczkę tylko pomęczyć, ale to już zajmie momencik, mam nadzieję. Albo i nie. No przepraszam Was, że to tyle trwa, ale Nawet ja się też czasem mogę pomylić. Tak to jest niestety, jak się robi szybko wszystko na, że tak powiem, pod okiem kamery. To jest taki efekt tego. Dobrze, to teraz to włożenie, mam nadzieję, że już nie będzie jakieś tam bardzo problematyczne. Ogólnie pasowanie tych bransolet jest tak, tak fajnie, takie w miarę lekkie, że te, te teleskopy od biedy to nawet jak się ma dłuższe paznokcie, można paznokciami wkładać. Oczywiście wyjmować on może nie, ale wkładać, wkładać tak. Dobrze. Tu skróciliśmy sobie jedno ogniwko. Odkładamy je sobie na razie na bok z tym teleskopem. A tutaj z tej strony skrócimy sobie o dwa ogniwka. O, tutaj na przykład zaczniemy od tego. Tak, spróbujemy tak w miarę. O, tutaj, żeby na przykład on się nam zablokował, to można spróbować doprężyć tą bransoletę. Robimy to w ten sposób, że wysuwamy troszeczkę, następnie prężymy. Próbuję jeszcze raz to zrobić. O, naprężamy, on się trzyma i wtedy wkładam w to węższe, w ten, w ten dalszy, dalszy talerzyk i wtedy wychodzi nam bardzo łatwo od razu. I tu zrobimy podobnie, mam nadzieję. Teraz już mam nadzieję właściwy, żebym się nie pomylił. Środkowy, zewnętrzny, środkowy, zewnętrzny. Tu wyjmujemy. Wyjmujemy ten. Trochę przesuwam, prężę, wkładam za następny. No, nie zawsze to się udaje od razu. Jeszcze raz przesuwam trochę, naprężam, wkładam za następny i wychodzi. Dobra, wyszedł. No i analogicznie w drugą stronę to już będzie prościej, bo, bo wkładanie, tak jak mówiłem, tych teleskopów w bransolecie jest dużo, dużo łatwiejsze niż na przykład zakładanie końcówek bransolety do zegarka. O, zobaczcie, pyk, szybka piłka. I to samo tutaj robimy. Jedyne utrudnienie tutaj takie będzie, że będzie takie, że zakładanie bransolety już zamkniętej jest nieco utrudnione, bo mamy przysłonięte to częścią jakby kopertę zegarka. No ale pewna wprawa tutaj pozwala nam na wykonanie tej czynności prawidłowo. Niestety teraz nie będziecie pewnie tego widzieć, bo to ja muszę zrobić to tak, żebym ja to widział. A to nie jest jednoznaczne z tym, co widzi kamera. Dlatego też tutaj chwilowo możecie nie widzieć, co ja robię. Mam nadzieję, że coś tam będzie widać. Ok, dobra. Trafiłem w ten dolny element. Tutaj tylko pozostaje... O, i spróbuję, ja spróbuję wam to pokazać. Może mi się to uda zrobić paznokciem. O. Czy mi się to uda, czy mi się nie uda? No zobaczcie. Pyk, proszę bardzo. Także jak widzicie, paznokciem się da. Dobra. To co? Robimy przymiarkę. Zdejmiemy sobie mojego, moją czerwoną cegłę i założymy na kompozycie nowym. O tak. Słuchajcie, chyba skróciłem trochę za bardzo. Wygląda na to. Troszeczkę jest ciasno, A zaraz zobaczymy, jak wygląda sytuacja. No tak, jest troszeczkę ciasnawo. Założyć się da, ale jest ciasno. Zaraz, na której my jesteśmy regulacji. A, bo jest najciaśniej, no tak. A tutaj na mikroregulacji, no też jest najciaśniej, czyli widocznie ta bransoleta jest minimalnie dłuższa, bo ten zegarek, zaraz go sobie spróbuję tutaj założyć, ten jest na ciasno, czyli na mikroregulacji musiałbym go troszeczkę wypuścić. A ten zaraz zobaczymy, długości porównamy tych bransolet przy okazji. O, też jest bez trzech ogniw. Też jest ciasno, ale nie aż tak. Tu jest w zasadzie niemalże idealnie. Teraz podniosę troszeczkę, żeby bardziej z, dal- z dalszej perspektywy widać rękę. Momencik, mam nadzieję, że mi się to wszystko tutaj nie poprzewraca. O tak, tak wygląda ta bransoleta, ta najnowsza z modelu G W B, ta cała plastikowa, ze stalową klamerką. I dla porównania jeszcze damy na chwilkę bransoletę kompozytową, tą klasyczną, znaną od lat. Zapniemy ją sobie, o, jeszcze żebyście ją sobie mogli zobaczyć. Za ciasno, ja wiem, że jest za ciasno, to widać niestety po moim ręku, po odciśnięciu tej bransolety, ale już teraz jej nie będziemy na szybko regulować. Tak wygląda ta bransoleta na nadgarstku. Uważam, że no jest bardzo fajna. Musicie sami ocenić, która Wam się bardziej podoba. No moja koncepcja jest taka, że generalnie ta kompozytowa leży mi bardziej, bardziej mi się podoba wzór na niej. Po prostu uważam, że jeżeli coś ma, o, tak jak tutaj, no te kropeczki udają pasek, to nie do końca mi leży, że to ma coś udawać. Bransoleta to bransoleta, pasek to jest pasek. One, one się mogą od siebie różnić. Nie musi jedno kopiować drugiego, moim zdaniem. No i słuchajcie, wygląda to właśnie tak. Ja jestem osobiście zwolennikiem tej starej kompozytowej. A jakie jest wasze zdanie? Podzielcie się proszę w komentarzach swoimi uwagami odnośnie właśnie, która bransoleta wam się podobała, czy też, czy mój filmik okazał się pomocny, jeżeli chcieliście zamontować bransoletę, czy te podpowiedzi właśnie w jaki sposób demontować, montować teleskopy, które, które, że tak powiem, czy okazały się pomocne. Będę wdzięczny za wasze uwagi w komentarzach. To jeszcze sobie może porównamy od razu tak, o, w ten sposób obie te bransolety. Zobaczcie. Aha, i gdyby ktoś jeszcze był zainteresowany, ten zegarek z mojej prawej ręki kolegi Germanosa z forum też jest na sprzedaż, także zapraszam serdecznie do kontaktu, będę przekazywał, gdyby ktoś był zainteresowany. Zegarek, tak jak widzicie, jest w nietypowej specyfikacji, będzie to bardzo oryginalny zegarek, bo ten, ta wersja kolorystyczna, jak wspominałem na początku filmu, nie występuje z bransoletą, ona występuje tylko na pasku, a on właśnie ma tą najnowszą bransoletę, tą z tworzywa, on jest dzięki temu bardzo lekki, jak również ma założony ten protektor. A gdybyście byli zainteresowani takim samym protektorem, to też zapraszam Was serdecznie do kontaktu, postaram się Wam tutaj coś zaproponować. Te protektory występują w różnych wersjach kolorystycznych. Słuchajcie, także to by było, myślę, że, myślę, że wszystko. Wydaje mi się, że Wam tutaj pokazałem wszystko, jak należy tutaj montować. Gdybyście mieli pytania, jakieś wątpliwości, zapraszam serdecznie do kontaktu przez sekcję komentarzy, jak również mailowo na t o m g osiem zero małpa w p kropka p l. Postaram się w miarę możliwości na wszystkie Wasze maile, zapytania odpowiedzieć. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.